No i pracuję dalej. Pocięłam tutaj śmiecie, pozamiatałam. Zaraz przeniosę się z boku, też tam będę cięła. Już wynios-, wyniosłyśmy parę rzeczy z domu, ale pierwsze moja córka tutaj umyje pod wysokim ciśnieniem cement, żeby było czysto i wtedy powynosimy wszystko i poustawiamy od nowa. No a praca w ogródku wre. Troszkę jest czyściej, to jest pocięte, tam wysprzątałam. Słońce świeci dalej. Tutaj z tej strony jest zawsze wiaterek. No po troszeczku, krok po kroku i wszystko będzie wyglądać lepiej. Pierwsze przytnę tutaj. Oczywiście muszę to wszystko posiekać, dlatego że w worku zrobi się od razu dziura, jak będę pchała te wszystkie gałęzie. No i po drugie, jak posiekam, to się więcej zmieści. Muszę tutaj upróżnić tą ścieżkę, odkryć, bo jest całkiem zakryta. A może przyjadą do mnie wnuczki. O, w weekend. To będą tutaj biegać zwariowane. One uwielbiają biegać po moim ogródku. I ta moja starsza już powiedziała: babcia, ja chcę jechać do twojego domu. To może przyjadą wszyscy, a jak nie, to przyjadą na święta wielkanocne. Chyba to obetnę całkowicie z tej strony. Jak tu się przechodzi, to żeby nie przeszkadzało. To wyrwę całkowicie. A to też chyba razem wyjdzie wszystko. Utnę to. Zostaną korzenie na razie, bo ten jeszcze... A, chyba wytnę.
To i to, i to, i tamto. Tak to się nie widzi tych chwastów. Ale gdy ma się przerwę w ogrodzie, to później wszystko widać od razu. Miałam jeszcze iść przyciąć troszkę brzegi na chodniku, bo tam słońca już nie ma. No zobaczę. Może jeszcze pójdę. Sprawdzę, czy mam baterię nabitą. Czy muszę ją nabić. W razie coś, to ją nabiję na jutro. Musi być tak przycięte, bo te dzieci to będą tędy biegać. To musi być opróżnione. Nie ma co tego trzymać. Och, ten korzeń, który zostawiłam, przed chwilą wycięłam, nie mogę go wyciągnąć. O, już. No i bardzo dużo jest tutaj pod różą. Tam to muszę poświęcić trochę czasu i specjalnie na kolanach tam iść. Jeszcze trochę. Ten mała, ta mała kruszynka to będzie. Wybije sobie oczy. Pusto. No ale trudno. To wszystko trzeba tutaj przyciąć.
Ach, puściutko. To musi podesnąć trochę. Dalej. Robimy. Chciałyśmy zobaczyć, czy naprawdę tutaj jest ten szczur wychodzi. Już wam zakończę tę historię. Moja córka podłączyła kamerę do samego tego otworu. Zobaczyć, czy czasem nie wychodzi. Była przez dwa dni i dwie noce kamera. I nic nie wyszło. Nic nie było widać. Może zjadł tą pierwszą dawkę i może już nie wychodzi. Może już go nie ma. Dzień doberek. Jest po siódmej rano. Ja już jestem w ubraniu do ogródka. To jest mój uniform. Chciałam poruszyć jedną sprawę i proszę, piszcie komentarze, co o tym myślicie. Dawniej miałam ten pierwszy kanał Życie Polki w Australii i na tym kanale były w większości tylko filmiki o ogródku. Później rozdzieliłam ten kanał na dwa. Tamten mam jako ogólny, dlatego że pokazuję dużo rzeczy o Australii, a ten zrobiłam o ogródku. Na tamtym kanale jeszcze mam dużo starszych filmików, a dużo schowałam. No i teraz jest takie pytanie. Prowadzę dwa kanały. Muszę nakręcać, robić editing, sprawdzać bez przerwy, odpowiadam na wszystkie komentarze. Ten ogólny kanał ma dużo subskrypcji i dużo oglądających, a ten o ogródku, tak jak dawniej, nie ma Polaków. Mam mało subskrypcji, kanał się nie powiększa, no i nie wiem, co mam teraz robić. Czy prowadzić ten kanał, czy go nie prowadzić. Ja myślałam, że Gdy przestanę prowadzić ten kanał, to od czasu do czasu zrobię tour, jak mój ogródek wygląda i pokażę na tym ogólnym kanale. Ale to by było gdzieś co trzy miesiące, co dwa miesiące. Co się zmieniło i jak wygląda. Dajcie mi znać, co o tym myślicie. No bo nie mam subskrypcji, to nie mam takiej strasznej ochoty, żeby prowadzić ten kanał. A dziękuję bardzo. Biorę się teraz za cięcie tych wszystkich gałęzi popowodziowych, pocyklonowych. A dużo jest pracy, bardzo dużo. Nie będę Was zanudzać i pokazywać, jak ja to przycinam, ale Wam tylko pokazuję część. Jak tutaj siedzę, jak to wygląda, ile to pracy mi zajmuje, bo ja to muszę tak wszystko dobrze pociąć. Córka mówiła, że gdy ja to porobię wszystko, to pojedziemy na ten ogólny śmietnik, wysypisko i to wszystko wyrzucimy. No i tak sobie będę siedziała i cięła. Tam jeszcze mam jedno, taką wielką kupę tych śmieci. Z przodu też mam i jeszcze bardzo dużo dojdzie. Ale jak mówiłam wcześniej, ja robię tylko na początku te najważniejsze rzeczy, te, które już leżą, przewróciły się, a później będę robiła te mniejsze. To już pocięłam, to zostawiam, dlatego że przez cały czas używam. Jak widzieliście wcześniej, tutaj była też wielka kupa tych gałęzi, to też już posiekałam. Wszystko zmieściło się w ten worek, dlatego że to pocięłam na malutkie części. No i następna tutaj, ale to jest wszystko mokre.
To będę musiała chyba zrobić po południu, gdy podeschnie. Słońce już tutaj wychodzi. Na mokro jest mi niewygodnie to ciąć, e, ciężko. Albo córka wywiezie dzisiaj to na śmietnik. Zobaczymy. Pamiętacie ten pomarańczowy hibiscus? W ostatnich kilku filmikach ja to przycinałam. Wszystko rośnie prędko i ma nowych dużo liści. Czas się pozbyć tych indyjskich głów. Widzicie, leży tam, odleciała. Widocznie to cyklon zajął się tym. Leży sobie głowa odłamana. A druga jest tutaj, ta jest jeszcze cała. No i teraz czeka mnie praca tutaj. Patrzcie, jak to wszystko leży wyłamane. Widzicie, jaki to był silny wiatr. Motylek sobie przyfrunął. Szuka nektaru. Nagrzałam się, ale zrobiłam z przodu trawę na chodniku. Na chodniku przycięłam z dwóch stron, tak trochę na goło. Sąsiedzi nic nie robią. Wygląda dobrze. Po ulicy też przeleciałam maszyną trzy razy i tutaj widzicie, zostało troszkę tych paprochów. A ten sąsiad, który tam ma te drzewa z przodu złamane, pokazywałam wam wcześniej, on sobie przyciął trawę i tą dmuchawą wszystko do mnie. Ja stoję i patrzę na niego, a on nic, tylko dmucha do mnie. Więc teraz zebrałam maszyną ile mogłam. Tutaj pozostały drobnostki. A wiatr wieje z góry, to, to teraz popcha gdzieś indziej. Jeszcze tego nie wyczyściłam tutaj, no bo to właściwie należy do sąsiadów. Ja, do mnie należy tyle. Ja to tylko mogę przegarnąć butem i niech idzie do nich. Ale znając ich, to oni nic nie zrobią.
No to idę teraz odpocząć. Niby mam nie robić. Niby mam nie robić, ale ciągle coś robię. To zostało. Jeszcze parę godzin, trochę podeschnie, to wciągnę to pod garaż. Ale się napociłam. O, leci z twarzy. Pot leci. A no dopiero jest druga trzydzieści. I dużo słońca. No ale zrobiłam tą trawę dlatego, że chociaż z ulicy będzie dobrze wyglądać. A tutaj sobie po troszku codziennie coś zrobię. Ach, jak byłam u lekarza, to pytała się mnie, czy nikt nie umarł w rodzinie z ataku serca. Nie pamiętam, żeby ktoś w mojej rodzinie zmarł na atak serca. To chyba będę pierwsza ja. <laughs> Bo ta gorączka to mnie tutaj wykończy. Idę się napiję teraz zimnej wody z kordialem i zobaczymy się znowu wkrótce. Nie wiem kiedy. Zobaczę, jaki ten filmik jest długi. A teraz zaczyna się mycie pod ciśnieniem. Pierwsze wszystko tam, gdzie nabrudziły gołębie.
Trawa skoszona. Też łyso przycięłam, ale to nie szkodzi. Jeszcze nie zdążyłam tą część ogródka zrobić. I tutaj ten kawałek, jak wam pokazywałam dzień wcześniej. Ale ja do tego się zabiorę. Została jeszcze trawa z tyłu domu, którą pewnie zrobię jutro. I wtedy, gdy zrobię trawę, to wezmę się za ogródek. Wywiozła wszystkie te krzaki, gałęzie. Teraz zamiotę. Trawa tam jest w tej plastikowym tym worku. Nie mogę włożyć w śmietnik, bo tutaj już wsypałam wszystko, co jest, co było z przodu domu. Jest bardzo ciężkie. Zostawiłam otwarte, żeby trochę schło. Gdybym w razie czego włożyła ten worek, to nigdy nic nie wiadomo. Może by nam nie zabrali pojemnika. Trawa tutaj jest sucha. To ja przytnę ile będę mogła brzegi trawy, dlatego że mam nabitą maszynkę.
A jutro skoszę po południu, dlatego że rano trawa będzie mokra, bo nawilgotnieje podczas nocy. No i jutro także przytnę brzegi trawy na chodniku i z przodu domu. To jest mój plan. A czy mi się uda, to nie wiem. Pokażę Wam chwilę tylko, jak przycinam tutaj trawę, żeby Was, jak zawsze, nie nudzić. Ojej, oj, narobiłam się. Baterii mi wystarczyło. Zaraz ją nabiję na jutro. A to wszystko, gdy jutro przelecę maszyną do koszenia, to będzie to wszystko tak jak odkurzone. No i najgorsza praca będzie zrobiona i wtedy zabiorę się do a, wyrywania z przodu tych kwiatów, które leżą, tak jak i tutaj. I pomału, krok za krokiem, będę upłynniać chwasty. A teraz idę się umyję, ubiorę się w piżamę i koniec na dzisiaj pracy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Dziękuję wszystkim serdecznie za piękne komentarze i za wizytę.